Małe dzieci jako wielki dar. Pewnego razu z okazji Dnia Ojca
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zaczynamy kolejny dzień i zaczynamy ten vlog z pewnym sentymentem, ponieważ patrzę na ogród, patrzę na basen, to już jest koniec. Było lato, jest jesień. Jak to jest możliwe? Ale czy to jest źle? Była parapetówka. Miała być w sobotę, wyszło w sobotę i w niedzielę. Oczywiście ze snem, ale od 12 w sobotę do 20 chyba drugiej w niedzielę. Mam dosyć, zdecydowanie mam dosyć spotkań towarzyskich, mam dosyć imprez, mam dosyć słońca, opalania się, skarczycho spaliłem bardzo mocno, więc słyszycie to? To jest jesień. I bardzo fajnie. Zaczynamy ten vlog. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. A my zaczynamy ten film za 3, 2, 1. Wiecie, kto jest mistrzem słomianego zapału i obrzydliwych różnych rutyn. Po prostu rutyn, a niektóre z nich są obrzydliwe. Oczywiście, że ja, to kolejna moja rutyna, która mam nadzieję nie spadnie z mojego grafiku tak szybko. To jest wypicie tej butelki, takiej butelki wody dziennie. To się nazywa Franciszek, ale to bez znaczenia, jaka to jest marka. Po prostu chodzi tutaj o aniony, kationy. Jest, jak porównywałem do innych wód, takich zwykłych, nie wiem, mamy teraz Cisowiankę gdzieś obok, to jest knockout po prostu. I czy to jest taka zwykła woda? No właśnie nie, to jest woda lecznicza. Jakby do takiej buteleczki wody dolać może z kilogram soli. Tak mniej więcej się to odczuwa. Jedna butelka dziennie. O, dzisiaj jakoś lepiej mi wchodzi. I teraz coś powie, o Luka, twoje wszystkie rutyny, co już ty nie robisz? A okej, no i co robię? A na przykład jeśli będzie, bo teraz na przykład oglądasz 30-latku i jeśli razem będziemy mieli 85 lat na przykład i ja się będę czuł lepiej niż ty, ponieważ wszystko, mimo że ze słomianym zapałem, ale próbowałem tego, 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 żeby się uzdrowić. Rutyny, zimnych pryszniców, wszystkiego, czego próbuję. Wiecie dobrze, że próbuję wszystkiego z różnym skutkiem, jeśli chodzi o trwałość, no ale jednak i ja w wieku 85 lat się będę czuł wybornie, a ty na przykład gorzej. Albo tu, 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 nie daj Bóg, przy 95 latach ja nadal będę tańczył, a na przykład tu, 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 nie życzę ci tego absolutnie, tu, tu, tu. Ale naprawdę teraz wszyscy mają to zrobić, ok? Bo jak wyplujecie 3 razy, to znaczy, że to się nie wydarzy i wszyscy będziemy żyli długo i szczęśliwie. Ciebie na przykład nie będzie i wtedy sobie pomyślisz, ach kurde, jednak mogłem mieć słomiany zapał, ale próbować tych wszystkich zdrowych rzeczy.
5 lat życia nikt na loterii nie wygrywa, prawda? Więc czy to prawda? Nie mam pojęcia. Ale czy można próbować? Oczywiście. Ale żyj 100 lat. Żyj 100 lat i więcej ode mnie, naprawdę. Tego życzę.
Mi się śniło?
Co ci się śniło? Dawaj.
Czekolada.
Czekolada ci się śniła? I co jeszcze? Sama czekolada po prostu?
Czekolada i tata i mama.
O, no to chyba fajny sen. <laughs> To za mina. Boże. Okej, tak? Sen okej. Pokaż. Jest okejka, jest. Tatuś ci wymyślił jajecznicę, krewetki i awokado. Czy to jest okej? Czy to jest okej, pytam.
Tak, ale ja też mam dla ciebie coś. A to nie jest dla ciebie, to dla mamy.
Okej.
Zobaczę, czy to jest dla ciebie. Nie.
Nie, to też nie dla mnie, dobra.
Coś, co byłoby bez kokardy.
Bez kokardy dla mnie? No piękne, dziękuję. Ty paznokcie te stylizowałaś? Naprawdę ładne, dziękuję bardzo.
Dekoracje paseczki.
To jest dekoracja.
Zobacz, możesz tak zrobić.
No wiem i tak zrobię oczywiście. Charlie to jest najlepsza córeczka na świecie. Wiecie, że my codziennie, naprawdę codziennie dostajemy po 2-3 pracunki. Pracunki, prawda? To też jest pracunek.
No.
Po 2-3 pracunki dziennie dostajemy od tej córeczki naszej.
To nie jest placunek, tylko lisunek.
Rysunek. A czym się różni rysunek od pracunku?
Nie wiem. One nie były smalowane.
A, czyli ty smarowałaś paznokcie. A, przepraszam.
Naklejałam! Paznokciami.
<laughs> Piąteczka, beczka, żółwik, faleczka. Dym, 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 dym. Pokazuję fotoksiążkę printu. Czy ktoś wie, co to znaczy? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że zaraz powiem wam o zniżce, którą dla was mam. Ale w tym momencie chcę przejrzeć z wami tą fotoksiążkę printu właśnie, ponieważ no zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Coraz bardziej jednak widzę, że przytyłem na twarzy. Ale to nie jest źle. Absolutnie się nie obarczam tym, bo mi dobrze z tym, tylko po prostu widzę to. Przeżyjmy to jeszcze raz. Mamy tutaj madrycki gang blondynów. Uwielbiam. W ogóle fotoksiążki printu, fotoalbumy printu w tym momencie myślę, że fajną opcją jest zrobienie fotoksiążek czy fotoalbumów z wakacji, ponieważ już jesteśmy praktycznie po nich. A takie wspomnienie to jest naprawdę coś. Zobaczcie, gang blondynów w Madrycie. Gang blondynów to, o ile pamiętam, jest rocznica i to też był wyjazd wakacyjny do jakiegoś hotelu, ale to chyba w Polsce, jak dobrze pamiętam. Zobaczcie, fajne jest to w tych fotoksiążkach, że możemy sobie po pierwsze, zacznijmy od tego, że każdy może wybrać szablon jaki chce, na każdą okazję, na święta, na wakacje, tak jak teraz mówię, na prezent dla dziadków, na prezent dla nauczyciela, na każdą okazję, jaką sobie tylko wymarzycie. Dodatkowo, oprócz tego, że są szablony, to jeszcze rozstaw zdjęć jest taki, jak sobie zamarzycie. Ja tutaj mam tą fotoksiążkę printu akurat, o właśnie, chciałem powiedzieć, że pojedyncze zdjęcia, ale nie, mamy tutaj pojedyncze zdjęcia A tu na przykład mamy już z kolejnego wakacyjnego wyjazdu. Serio, serio. Jeśli ktoś był na wakacjach gdzieś albo po prostu nawet do domu w swoim miejscu zamieszkania, ale macie fajne zdjęcia, stwórzcie sobie fotoksiążkę printu właśnie z wakacji, bo to niesamowita pamiątka. Tu mamy, jak dobrze pamiętam, Oman. No i oczywiście coś, na co czekacie. Oczywiście, że mam zniżkę, tak jak mówiłem. Otóż, uwaga, mam dla Was minus 30% zniżki na fotoksiążki printu i minus 20% zniżki na fotoalbumy printu. Koniecznie sprawdzajcie sobie, link w opisie. Możecie sobie stworzyć na próbę, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, wstawić zdjęcie z wakacji, z każdej okazji, ale teraz mówimy o wakacjach. Wymarzone wasze wakacje umieścić w książce. Ja mam wszystkie fotoksiążki printu swoje porozsiane po domu. Mam trochę w biurze, mam trochę w sypialni, mam trochę w pokoju gościnnym, gdzie trzymam książki i za każdym razem do nich wracam. Zniżka minus 30, minus 20, link w opisie, miłych zakupów. Zobaczcie, co ja mam za życie, jakie przepiękne dziewczyny. Jedna, druga, naprawdę stoję tutaj i się nie mogę napatrzeć. Przepiękne kolory, przepiękne stylizacje. Ojciec w dresach, zasmarkanych, brudnych. Nie no, to była przenośnia z tym zasmarkanym, nie mam.
Dobra, kto to zrobił? A kto to zrobił? Kto to zrobił? Czy ty widziałaś, jaki jest czysty dom cały?
Posprzątasz to dzisiaj?
Jak wróci mi.
Widzisz? Co tam w tym kubeczku?
Herbatka. Nie mam właśnie takiego fajnego, wiesz, na wynos.
A tyle mieliśmy fajnych. I nie wiadomo, gdzie są.
Ale one się gdzieś gubią. No, gubią się gdzieś tam, zostawialiśmy.
Kolanka?
Dobra, to na razie chowam. Jeździmy sobie, załatwiamy sprawy i postanowiłem, że przecież trzeba zrobić test, ponieważ bardzo ostatnio jest na czasie zestaw Bambi z McDonalda. Tu w ogóle są twoje jabłuszka, jakbyś chciała.
Zamarzyło się jabłuszko, Boże.
Od wczoraj Charlie mówi o jabłuszku. Czy ty wiesz w ogóle, jak wygląda zestaw Bambi w Macu?
Ja widziałam, coś mi wyskoczyło w internetach.
Bo ogólnie kto to Bambi?
<laughs> Jakiś czarny... No, taka piosenkarka.
Dobra, okej, mamy to. To jest ważne, że wiesz. Zestaw, cokolwiek wiesz, co tam jest?
Oglądaliśmy Kubę Wojewódzkiego.
Piosenkarka śpiewa.
<laughs> Taki czarny sos widziałam w internecie.
<laughs> No tak. Faktycznie. Charlie, jak będziemy oceniać? Wytłumacz, powiedz widzom, jak to jest, że tak to jest tak, to jak to jest. Musisz powiedzieć.
Tak to jest dobrze, tak to jest średnio, tak to nie.
Czekaj, czekaj.
Mi się podoba takie, że jest czarne pudełko. Fajne to jest.
Chciałbyś mieć kiedyś zestaw Andziaks?
No!
No i co by było? Dobra, co by było w zestawie Andziaks? Tylko możesz trochę podrasować jakiś produkt.
No to bym z McDonaldem podrasowała, ale ja bardzo lubię cheeseburgera.
To fakt.
Lubię jalapeno bardzo lubię.
Jalapeno robiłaś zawsze.
Lubię frytki. O, może bym zrobiła jakiegoś O, kurde, wiesz jakiego?
Ze złote.
Srebrnego burgera.
<laughs> Czemu srebrnego?
Bo lubię srebrną. Chciałam powiedzieć złota, ale nie lubię złota.
A.
Srebrnego burgera bym zrobiła. Albo z jakimś dodatkiem srebrnym. Jakiś... Tak jak w domu mamy dużo elementów srebrnych.
To no dobra. <laughs> Ej, ale chciałem zobaczyć.
Srebrny ketchup.
Pewnie się nie da.
Wszystko się da.
Dobra. Dobra, a więc tak, mamy...
McDonald's.
<laughs>
Chcecie stworzyć srebrnego burgera?
Silver Andziaks. Dobra, powolutku. Misia, czy ty bierzesz udział w teście? Też chcesz próbować tych nowych rzeczy, czy nie? Tak? Najpierw mamy gwiazdeczki, Charlie, jedna dla Niuni.
100%. Jezu.
Gwiazdeczki z serem w środku.
O Boże, a ja bym miała torebki.
Proszę bardzo. <laughs> Torebki takie modowe?
Mhm. Ale poczekaj, bo teraz muszę ocenić dobrze czy źle, bo jak ocenię źle, to nie zrobią ze mną tego zestawu.
O, w ogóle. Jak to Charlie mówi, na prawdziwo. Ale dobre. Ja myślałem, że to będą takie chrupałki, takie serowe, jak zawsze, ciągnące się, a tu jest taki cheddarek.
To jest pyszne.
I to jest tylko w Polsce?
No to jest w ogóle teraz, tylko Bambi. To jak?
Git, dobra.
Fajnie, że cheddarek. Ja myślałem, że to będzie tak jak w tych pałeczkach, mozzarella czy coś w tym stylu. A to jest taki cheddarek.
Dawaj ten ketchup.
Nie, nie, a ketchup chcesz? Nie, to jest do nuggetsu.
Nie, ten czarny sos.
Czarny sos Bambi. Z tego, co mówili ludzie, to jest jakaś mieszanka słodko-kwaśnego z sojowym. Czy to widać, że on będzie czarny?
Pokaż!
Popatrz.
Daj powąchać.
Wow. On jest faktycznie czarny. Cały czarny. Tak jak smoła. Oceniamy nuggetsy, kurczaczki z sosem czarnym. Oceniasz z nami?
A ja nie wiem.
Nie, ty nie bardzo. Ten sos podobno jest trochę dziwny, ale dobry?
Dobry. To jest najlepszy sos, jaki w smaku jadłam.
Sojowy z jakimś słodko-kwaśnym. Naprawdę?
Mhm.
Bardzo dobry.
Dlaczego? Kojarzy mi się z takim właśnie słodko-kwaśnym, trochę z tym sojowym, ale też z pieprznym. Jak czasami są takie sosy te pieprzowe do steków. No.
O to ludzie średnio oceniali ten sos.
No to co to był z... No to co?
Bo się nie znają.
<laughs> A malutki masz.
Dla mnie to jest najlepszy sos, jaki jadłam z McDonalda.
No, <laughs> jaka się boi, zobacz. <laughs> Pieprz czarny.
No, bardzo dużo pieprzu, bo tu widać nawet...
Ale jest bardzo na niskiej liście, jeśli chodzi o składniki, więc nie powinno go dużo być.
Zobacz. Okej, ale widać, zobacz. Widać grudki pieprzu nawet.
Naprawdę?
No, prawdziwo.
Widać trochę tutaj takiego żółtego.
Policja już po ciebie jedzie, bo nie chcesz.
Może to nie po nas.
Nie, to nie po nas chyba, ale uciekamy i tak. Żeby było jasne, jest w Warszawie jakiś strajk bardzo mocny teraz i ludzie postawiali różnie samochody i ja postawiłem tak jakby za nimi, więc myślałem, że może do mnie policja przyjechała, więc szybko nie patrząc się na...
Ale to nie do nas jednak.
Nie, nie do nas, w ogóle dziwnie, bo jechali na bombach, a po prostu sobie wysiedli i szli sobie na patrol, więc dziwna praktyka.
Strasznie krzyczysz.
I ostatnie, proszę państwa, mamy tutaj McFlurry, czy to widać, czy to ostrzy? McFlurry ze McFlurry ze Skittlesami. Tylko bez sosu żadnego.
O. Ale to Szarlotka nie je, tylko mama je.
No tak, my Charlie nie, my tylko.
Mogę zobaczyć.
Tylko zobacz, no ale nie jesz takich rzeczy, nie? To my zjemy, tak? Masz, mamo? Mamo?
<laughs>
No, najpierw Charlie. Ocena? <laughs> To najwięcej było hejciku na zasadzie, że te Skittlesy w ogóle nie pasują.
Fajne.
No też tak właśnie poczułem od razu.
Ciekawe.
Żartuję, bardzo dobre. Mogę ja też?
Mm.
Patrz, patrz, patrz. O!
Ja lubię Skittlesy.
No, kto nie lubi Skittlesów? Ja jeszcze zjem tego kurczaczka ostatniego, dobra? Z sosikiem.
Mm.
Mogę zjeść, Charlie? Nie, nie.
Ale na pół rozdzielę, okej?
Okej, możemy się tak umówić.
To jest dla mnie, to
Ogólnie sama bym...
No, okej.
dla ciebie.
Chcesz jeszcze?
Każdy chce, myślę.
Mm. Dobra.
To się chyba ten, nie? Zakręciło w głowie od słodyczy już. Zauważyliście to? Jak Andrzejka coś słodkiego zje? Zauważyłeś swoje zachowanie i już w ogóle nie ma rozmowy.
A co się zakręciło?
Tylko tak.
Szulka! <laughs>
<laughs> Ale dobre, ale dobre. To dla mnie?
Żadna kropla się nie może utracić.
Ej! Patrzcie, jak nasza mama jest, co?
Ale patrz, ale woli sama zjeść niż mi dać.
To była tatusia porcja.
A to, ale no to kurde, to jak możesz zjeść?
Charlotte, komu teraz dasz?
Wyjmij to z buzi i daj tacie.
No, to proszę mi się nie wpierdzielać w kolejkę, dobra?
<laughs>
O, z buzi wyjęła?
Trzymaj, trzymaj!
<laughs> Ona ci przechowała.
Właśnie nie skupiłem się.
Tak.
Naprawdę?
Ona tak zamknęła buzię. Trzymaj, trzymaj!
No patrz, no to jest jakieś to jest niepoważne.
A mogę ostatnią?
Dobra, <laughs> no ja wezmę jedno. Daj mi, bo mi też... Cholera, jak dzieci przychodzą na świat, to trzeba się dzielić tymi cukierkami z nimi.
No tak samo jest z żoną, wyobraź sobie.
Dobra, nie bijmy się o to, Boże, można dokupić więcej.
Wszystkie już dla ciebie.
<laughs> Wszystkie dla mnie. No dziękuję bardzo.
Ja miałam bardzo ochotę na ceviche, żebyśmy pojechali, ale mi się wydaje, że się nie wyrobimy, więc nie wiem, czy nie lepiej pojechać na łódeczki sushi do Arkadii i wtedy od razu sobie do kina jedziemy.
A bo my do Arkadii idziemy do kina? Bo idziemy do kina, nie mówiliśmy. Na co? Dzisiaj czas dla rodziny jest.
Coś tam i magiczna kredka. Henry.
Rodzina to jest super Spider-Man. <laughs>
Dobra, idziemy. Tylko tak myślę, że ja myślę, że chyba najlepiej tak, no bo co?
A która jest?
Najchętniej bym zjadła ceviche, to w ogóle wow.
A o której mamy kino?
15:50, a jest 14:30.
Mogę spróbować tego keczupu.
Zanim dojedziemy, zanim zjemy, wiesz.
Ja myślę, że zdążymy na luzie. Na luzie!
O, jest znalazłem.
Na luzie zdążymy. Ceviche szybko przychodzi. Przyjechaliśmy do kina, ja cappuccino, woda, dziewczyny popcorn mieszany, słodki, słony, jakieś picia. Jesteśmy gotowi, nie? Jesteśmy gotowi do kina. To moja taktyka trochę, bo ja naprawdę bardzo, no wiem, że dzisiaj maczek, ale to chcieliśmy spróbować troszeczkę, ale tak, bo to jest moja taktyka, gdzieś tam wyczytałem ostatnio, że ktoś, kto trzyma się swoich jakby postanowień żywieniowych.
Tylko Marta? My dziewczyny będziemy obok siebie, ty będziesz tutaj.
Dobra, dziewczyna obok siebie.
Idziemy.
Już, już. Wyczytałem ostatnio, że chłop, który się trzymał swoich nawyków żywieniowych, do kina brał zawsze kawę. Bo po kawie się, wiesz, tak bardzo nie chce, nie?
Nie chcę się tak jeść.
Jeść popcornu, czegoś.
No my cię nie wspieramy niestety.
To nic. Troszeczkę jest progres, bo mamy wodę. Prawda? No i kawkę. Idziemy?
Będziemy mogły włożyć do kieszonki.
Spóźnieni, spóźnieni, spóźnieni.
O, za darmo.
<laughs> Jakoś dziwnie. Szybko, szybko.
Wiesz, co się stało?
Co?
Tak się obiłam w całej tej rurze. Zobacz, jaka ona jest długa.
No.
Wiesz dlaczego? Bo te kapcie gumę mają i blokowały mnie i jechałyśmy i obijałam się z każdej strony.
Podoba ci się ta czapka, czy nie?
A to? Zobacz, to jest fajne. Opa, szaliczek.
Już widzę minę.
Ja.
Czapko szalik.
Jezu, ale fajne. Chcesz się zobaczyć do lusterka? Z panterą.
W ogóle się nie podoba.
To idźcie wy wybrać czapkę, a ja szybko zobaczę, co jest w...
Ja chcę to.
Dobra, to daj mi. Daj mi tą, którą wybierzesz. Panterkę czy białą? Znaczy jasno.
Zobaczę.
No.
Która jest?
Musisz wybrać sama. Musi podjąć decyzję sama.
Ale na przykład takie czapki mają wszystkie dzieci, a to jest coś innego. I tu masz, zobacz, bródkę, szyjkę taką zasłoniętą.
O. Co jest grane? Ukradłaś? Nałożyłaś to teraz? Wszystko?
Nie.
Ej, dziwne jakaś, dziwna akcja.
Mama!
Dziwna akcja.
To ma... A, mama kupiła stąd. Bo tu jest mniejszy, większy, mniejszy, większy.
A. Ja nie wiem, czy ty nie ukradłaś. Nie wiem, czy ty nie ukradłaś dzisiaj. I się ubrałaś szybko w to.
Nie, mama mi przyniosła.
Zobacz, bierzemy z Hello Kitty, bo lubimy Hello Kitty, mama lubi.
Nie, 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 jedziemy do domu. Kto jest głodny? Podniosła czy nie? Co jemy?
Chlebek.
Już jadłaś dzisiaj krewetki na śniadanie i na obiad.
Klewetki trzeci raz. Już starczy tych klewetek.
Wiesz, że w ogóle można się łatwo uczulić, jak się za dużo je krewetek?
A ile ona je?
No nie tylko, dlatego mówię, że jak trzeci raz dziennie by jadła, codziennie, to już przesada.
Dzisiaj. Takie dziecko wychowałaś. Nie powiedziałem nic o filmie, na którym byliśmy. Był to Harold i Magiczna Kredka, coś takiego. Naprawdę uwielbiam takie filmy. To jest najbardziej pożądany przeze mnie typ filmu. Oczywiście jak chodzę z Charlie, ponieważ bajki, jak chodzę do kina na bajki, to się trochę wyłączam, wiadomo, jest tak różnie. Ale filmy dla dzieci, ile ma pięknych przekazów, ile może nawet dorosły się zastanowić nad życiem, co go cieszy, co powinno go cieszyć. Naprawdę serio, dawno nie oglądałem tak świetnego filmu, więc oprócz tego, że dla waszych dzieci, jeśli macie, to top, ale dla was, naprawdę, pójdźcie sobie i odnajdźcie w sobie to wewnętrzne dziecko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o zniżkach printu. Minus 30% na fotoksiążki printu, minus 20% na fotoalbumy w printu, a my widzimy się już w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia, siema, nara!